Cześć, 15 już zadanie z arkusza trzeciego z książki Teraz matura 2016, arkusze maturalne, bodajże tak to się nazywa ta książka. Zadanie 15 jest takie. Stadion jest podzielony na sektory, sektor A liczy 20 rzędów. W pierwszym rzędzie jest 19 miejsc, a w każdym następnym rzędzie jest o 2 miejsca więcej niż w poprzednim, tak? Ile jest miejsc w tym sektorze? Ok. Czyli mamy tak, w pierwszym rzędzie, to jest oczywiście zadanie z ciągu arytmetycznego, tak? W pierwszym rzędzie miejsc jest 19. W drugim rzędzie miejsc jest 21. W trzecim rzędzie miejsc jest 23 i tak dalej. <clears throat> Można sobie teoretycznie to rozpisać aż do 20 rzędu. No ale oczywiście my to zrobimy w troszkę inny sposób. No, tak, wzorami. I w 20 rzędzie jest ileś tam. Niech będzie n, nie wiem, jakieś... Dobra, niech będzie x, tak? W 20 rzędzie. Oczywiście wiemy, że ilość rzędów to jest 20, czyli to sobie weźmiemy, że to jest wyraz pierwszy, a 2 to jest 21 i tak dalej. To będzie A3, a to jest oczywiście ostatni, czyli 20, tak? Dobrze. Jak to wyliczyć? No najpierw by pasowało wyliczyć tego x, czyli wyraz 20. Przypomnę Wam wzór na wyraz, dowolny wyraz ciągu arytmetycznego. Okay. Dowolny wyraz ciągu arytmetycznego, czyli AN jest równy wyraz pierwszy dodać n minus 1 razy różnica naszego ciągu. Dobra, no to skoro my mamy policzyć A20, to tak, A1 to jest 19, to sobie to wprowadźmy, że to jest 19 plus, otwieram nawias, n, skoro tu jest AN i tu jest n, a my liczymy 20, to za n wstawiamy 20. Ok, dobra. No i razy r. R to jest różnica, tak? Czyli o ile one rosną lub maleją. No tu widzimy, że on rośnie o 2, tak? Bo w każdym następnym jest 2 więcej. Czyli moje R jest 2. No to wrzucamy dwójeczkę. Czyli wyraz 20 <clears throat> to jest 19 plus 20 minus 1 to jest 19 razy 2 to jest 38. 19 plus 38 to jest 57. Ok, no to liczymy sobie w takim razie S20. Wzór na dowolny wyraz ciągu, S w sumę dowolnej ilości wyrazów, to jest wyraz pierwszy plus ostatni przez dwa razy ilość. No to wyraz pierwszy to jest 19. Wyraz ostatni to jest 57. Trzeba to podzielić przez 2 i pomnożyć przez ilość tych wyrazów. No <laughs> 20, tak? Bez 20 rzędów.
Dwójeczka nam się ładnie skasuje z dwójką. Dwójeczka z dwudziestką oczywiście. Czyli S20 to jest 60, 76, tak? Razy 10, razy 10, czyli to jest równe 760. Jest taka odpowiedź. Jest to odpowiedź C, tak? Więc można było na kalkulatorze, w końcu macie te kalkulatory na maturze, pierwszy 19, drugi 21, trzeci 23 i pododawać ileś tam razy, aż nam wyjdzie właśnie 760, bo tak 20 razy trzeba dodać. Albo korzystając ze wzoru właśnie na dowolny wyraz ciągu arytmetycznego i tutaj by wzór na sumę 20 początkowych wyrazów, też to można w ten sposób policzyć. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało w komentarzach, a ja zapraszam Cię teraz na 16. kolejne zadanie. Na razie, cześć!